Nazywam się Teresa Stanisz. Od 1 stycznia 2013 roku pełnię obowiązki dyrektora w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Kamieńsku. Pracuję w tej szkole prawie 30 lat. Przez ten czas dobrze poznałam zagadnienia związane z jej funkcjonowaniem i możliwościami rozwoju. Biorąc pod uwagę kwalifikacje naszej kadry pedagogicznej, uważam, że szkoła ma dalsze możliwości rozwoju, a uczniowie szansę na zdobycie umiejętności i odpowiednich kwalifikacji zawodowych. Zalecam zatem do skorzystania z naszej oferty kształcenia i wyboru odpowiedniego kierunku.
Witajcie, chcielibyśmy Was oprowadzić po naszej szkole.
Zapraszam Was do pracowni elektrotechnicznej.
A teraz wejdźmy do pracowni języka angielskiego.
Zapraszam Was teraz do pracowni matematycznej. Wyposażona jest w nowoczesne tablice interaktywne, dlatego jest taka ciekawa. A teraz wejdziemy do sali informatycznej. Teraz zabieram Was na warsztaty, gdzie można nauczyć się zawodu.
Uczniowie trzeciej klasy technikum wyjeżdżają na praktyki zawodowe i zajęcia praktyczne do kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie, z którą współpracujemy już od wielu lat.
Trzecia technikum o profilu górniczym. Zawsze warto czegoś spróbować w życiu, więc polecam wszystkim, nawet dziewczynom, ten profil. Będę pracować na terenie kopalni, taką mam nadzieję. Zawsze to jest coś lepszego w życiu. Można coś osiągnąć.
Nasi uczniowie mają również szkolenia z jazdy takimi wózkami, bo nigdy nie wiadomo, jaka umiejętność i dokument będą potrzebne.
Jeszcze raz przypomnę kierunki kształcenia. W liceum ogólnokształcącym klasa mundurowa, klasa europejska. W technikum kształcenie w zawodach, technik górnictwa odkrywkowego, technik mechanik, technik elektryk. Natomiast w zasadniczej szkole zawodowej kształcenie w zawodach: elektryk, elektromechanik, monter maszyn i urządzeń, górnik odkrywkowy eksploatacji złóż, sprzedawca. Nasza szkoła jest bezpieczna i przyjazna. Uczniowie traktowani są podmiotowo i otoczeni są wszelkiego rodzaju pomocą. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz zachęcam do skorzystania z naszej oferty i zapraszam do naszej szkoły.